W ostatnim czasie zaszły bardzo istotne zmiany dotyczące segregacji odpadów. W życie wszedł ustawowy obowiązek segregacji odpadów tekstylnych i odzieży. W praktyce oznacza to, że nie można już wyrzucać odzieży, galanterii oraz tekstyliów do pojemników na odpady zmieszane. A każda gmina zobowiązana jest ustanowić przynajmniej jeden punkt, do którego mieszkańcy będą mogli przekazywać odpady. To gdzie tego typu miejsca znajdują się w Jeleniej Górze?
P S Z O K stacjonarny, który znajduje się w siedzibie M P G K przy ulicy Wolności sto sześćdziesiąt jeden do sto sześćdziesiąt trzy. Możecie Państwo dostarczać tutaj odpady od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do godziny siedemnastej trzydzieści, w soboty od godziny ósmej do godziny czternastej. Jeżeli chodzi o P S Z O K mobilny, znajdujemy się w dwudziestu pięciu lokalizacjach na terenie miasta Jeleniej Góry. Nasz harmonogram znajduje się na stronie Urzędu Miasta oraz na stronie M P G K Spółka z o o. Jest on również udostępniany na portalach społecznościowych miasta, jak i naszej spółki. Warto sprawdzić, kiedy będziemy w Państwa okolicy. Od maja tego roku możecie Państwo spotkać się z nowością. Są to kontenery w ramach akcji Mobilne Szmatobranie. O co chodzi i dlaczego e, mobilne i dlaczego szmaty? Mobilne, ponieważ e, stawiamy je w różnych miejscach e, na terenie miasta Jeleniej Góry. Aktualnie do współpracy przystąpiły placówki szkoły, szkół podstawowych na terenie miasta. Jeżeli chodzi o ilości odebranych, zebranych odpadów w ramach tej akcji, to jest już ponad dwie tony. Bardzo się cieszymy, za co bardzo również dziękujemy. Od lipca będziemy zachęcać kolejne instytucje do tego, żeby z nami współpracowały właśnie w ramach tej akcji. Dlaczego prowadzimy ją w zorganizowanych i takich wyznaczonych punktach? Po to, abyśmy mieli kontrolę nad tym, żeby w tych kontenerach dosyć specyficznych znalazła się tylko zużyta odzież oraz tekstylia, ponieważ do tych pojemników wrzucamy tylko i wyłącznie, i jeszcze raz to powtórzę, zużytą odzież, zużyte tekstylia, buty. Nie wrzucamy, proszę Państwa, do pojemników na odzież innych odpadów.
To, co wrzucamy do tych pojemników, powinno być zapakowane w worku foliowym. Nie należy rzeczy wrzucać luzem.
Jednak pamiętaj, pozbywać się wcale nie musi oznaczać wyrzucać. Możliwości jest znacznie więcej.
Aby nie wyrzucać, a wykorzystywać, należy przekazywać na przykład odzież i tekstylia, które się jeszcze nadają do użytku podczas akcji charytatywnych, na przykład w ramach zbiórek P C K. I takie pojemniki zostały także ustawione na terenie miasta Jeleniej Góry. Możemy wykorzystać opcję ekozwrotów organizowaną przez InPost. Możemy na przykład przerobić, e, ubrania, e, możemy je również oddać, e, osobom, e, potrzebującym, na przykład do schroniska. Używaną odzież, e, nadającą się jeszcze do użytku możemy również zwrócić, e, w sklepach, e, które organizują, e, właśnie takie zbiórki, a również sprzedać, e, na portalach takie jak na przykład O L X.
Czym spowodowane są te zmiany?
Dzięki recyklingowi, e, możemy zmniejszyć zużycie zasobów naturalnych, emisję gazów cieplarnianych oraz ilość odpadów trafiających, e, na składowiska. Wyszacowano, że każdy Europejczyk co roku kupuje około dwudziestu sześciu kilogramów odzieży, a pozbywa się aż jedenastu kilogramów. Tylko jeden procent, e, odzieży i tekstyliów jest odzyskiwany, a reszta jest spalana albo składowana. E, wiąże się to z dużym zużyciem wody, e, oraz zajmowaniem gruntów pod uprawy. Bez, nie bez znaczenia pozostaje również, e, to, że z produkcji oraz ze składowania odpadów tekstylnych uwalnia się mikroplastik, który dostaje się do środowiska.
Dlatego zmień swoje podejście do tekstyliów i ubrań.
Szanowni Państwo, zastanówmy się dwa razy, co robimy z naszymi tekstyliami. Jeżeli uważamy, że coś nam się już nie przyda, nie jest nam potrzebne, być może wcale nie jest odpadem, a da się to wykorzystać ponownie. Proszę dzwonić, proszę pisać. W razie wątpliwości pracownicy Urzędu Miasta zawsze są do Państwa dyspozycji.